Twoją na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wzięłam, powiedz mi proszę o
W szóstych mieszkaniach wchodzi się w tygiel oczyszczenia i nocy. My w te mieszkania wchodzimy w Wielkim Tygodniu. Jest to Wielki Tydzień dla historii naszego zbawienia. Wielki Tydzień to wielkie rzeczy, to wielkie działanie Pana Boga w Twoim i moim życiu. Tutaj ma się dokonać historia mojego oczyszczenia, oczyszczenia moich pragnień. I dlatego Teresa nam podaje, żebyśmy przeszli przez próbę tych oczyszczeń, żebyśmy poprzez te wszystkie pragnienia, które Pan Bóg wzbudza w nas, poprzez te różne porywy serca, ekstazy, zachwyty, w końcu doszli do chwały zmartwychwstania, czyli do wspaniałego zjednoczenia z Bogiem. Przejdźmy zatem z pomocą Ducha Świętego do rozmawiania o szóstych mieszkaniach, gdzie dusza została już zraniona miłością oblubieńca i stara się o więcej sposobności do pozostawiania sama z nim i o wyeliminowanie wszystkiego, na ile zdoła, co mogłoby przeszkadzać jej.
Wtem z morza jasności nieprzystępnej wyszedł nasz ukochany Zbawiciel w piękności niepojętej z ranami jaśniejącymi. A z onej jasności było słychać głos taki: jakim jest Bóg w istocie swojej, nikt nie zgłębi, ani umysł anielski, ani ludzki. Jezus mi powiedział: poznawaj Boga przez rozważanie przymiotów Jego.
O Duchu Boży, Duchu prawdy i światłości, mieszkaj w mojej duszy poprzez łaskę swą. O Duchu Boży, Duchu prawdy i światłości, mieszkaj w mojej duszy poprzez łaskę swą.
Teresa jest przekonana, że dla otrzymania tych wielkich skarbów, doświadczenia chwały zmartwychwstania, potrzebne jest, by przejść przez ogień żywego Pana Boga, przez ogień Bożego Miłosierdzia.
Bo tutaj nie możemy bać się tego ognia, traktować to na zasadzie, że ognia się boję, ogień pali, tylko ogień uświęca i oczyszcza. Sama Teresa mówi o tym i przekonajmy się. Albowiem w tej udręce dusza oczyszcza się i obrabia, czyli oczyszcza się jak złoto w tyglu, aby on mógł lepiej nałożyć emalię swoich darów i wyczyszcza się tam to, co musiałoby się dokonać w czyśćcu. Jest to dla nas czyściec na ziemi. Czyściec, czyli nasze oczyszczenie, i w tym ogniu dusza staje się piękna, czysta, by mogła jednoczyć się z Bogiem.
Wśród strasznej puszczy życia najsłodszy Jezu mój, broń duszę od rozbicia, boś miłosierdzia zdrój. Wśród strasznej puszczy życia najsłodszy Jezu mój, broń duszę od rozbicia, boś miłosierdzia zdrój. Niech jasność Twych promieni, o słodki wodzu dusz, świat miłosierdziem zmieni, byś szczęściem był.
Po tym całkowitym oczyszczeniu duszy Bóg chce wprowadzić w człowieka wyjątkowy stan, dlatego porywa duszę ku sobie. I Teresa nazwie to jako ekstaza, czyli wzniesienie duszy ku Panu Bogu. Jest to łaska, którą człowiek otrzymuje jako zapowiedź tego, co ma się stać w siódmych mieszkaniach. Takie preludium do łaski zaślubin. Teresa nam podaje, czy pośród tych wspomnianych trudów i całej tej reszty ten biedny motylek może zaznać jakiegoś ukojenia? To wszystko jest po to, aby dusza bardziej pragnęła cieszyć się doświadczeniem swego oblubieńca, a jego majestat, jako ten, który zna naszą słabość, stopniowo uzdalnia ją dzięki tym rzeczom i wielu innym. Dzięki na przykład ekstazie. Ekstaza jest niczym innym jak wyjściem duszy z siebie i uniesieniem się ku Bogu. Jest to łaska, czyli tak naprawdę jest to takie oderwanie się od ciała. Nasze ziemskie pragnienia już nie przytłaczają człowieka. Człowiek czysto duchowo doświadcza Pana Boga. Czyli jest ten poziom ducha. Nasz duch, można powiedzieć, nasza dusza staje naprzeciwko Boga żywego, czyli też ducha żywego, jako ducha doskonałego.
Ta ekstaza jest porywem miłości i takiej ekstazy doświadczyła niewątpliwie święta Teresa od Jezusa, kiedy doświadczyła zranieniem przez strzałę. Anioł zranił Teresę ostrzem strzały i ona rzeczywiście doświadczyła tej niesamowitej łaski, tej ekstazy, tego uniesienia duchowego, tego porywu miłości. Więc pozwólmy, żeby i Pan Bóg przebił nas strzałą ognistej miłości.
Dajesz mej duszy głębsze siebie poznanie, tajemnice miłości, tajemnice miłości, tajemnice, dla której mnie
W tych szóstych mieszkaniach Teresa kładzie mocny nacisk na człowieczeństwo Jezusa Chrystusa, na doświadczenie Jego męki, śmierci i chwalebnego zmartwychwstania. Można powiedzieć, że to stanowi centrum dla życia chrześcijańskiego. To jest doświadczenie Jezusa, który przyszedł na ten świat, aby nas zbawić, aby umrzeć za nasze grzechy. I Teresa nam poleca, byśmy ciągle mieli Pana przed oczyma, żebyśmy patrzyli na tego Jezusa poranionego, na tego Jezusa jaśniejącego chwałą, na Jezusa, który chce nam się objawiać w mocy swego ducha. Człowieczeństwo Jezusa, tym bardziej teraz, można powiedzieć, kiedy przeżywamy Wielki Tydzień, jest dla nas wyjątkowe. My przybliżamy się do Jezusa cierpiącego, do Jezusa tak bardzo ludzkiego, do Jezusa, który dał się tak zniżyć, żeby człowieka wywyższyć. I Teresa w tych szóstych mieszkaniach podaje, że to człowieczeństwo, to odwołanie się do tego Jezusa jest po to, żeby tak naprawdę wywyższyć człowieka w chwale. Im dalej naprzód idzie dusza, tym bardziej towarzyszy jej ten dobry Jezus. Dobrze będzie, abyśmy porozmawiały o tym, że nie możemy nic innego, jak tylko nieustannie pozostawać z Nim i szukać Jego towarzystwa. Odwoływać się do tego człowieczeństwa, które jest tak bardzo nam bliskie.
Bolesny na ziemi był żywot Twój święty. Swe dzieło skończyłeś w katuszy.
Wisząc na drzewie krzyża rozpięty, z miłości dla mojej
W mieszkaniach w duszy pojawiają się przeogromne pragnienia. Teresa ujmuje to w następujący sposób. Bóg daje tym duszom tak przeogromne pragnienie niesprawienia Mu niezadowolenia w jakiejkolwiek rzeczy, bez względu na to, jak drobną by ona nie była, ani nie dopuszczenia się nawet jednej niedoskonałości, gdyby tylko mogła. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że Teresa chce się skupiać na samej sobie, zamykając się w takim zamku własnego perfekcjonizmu, ale tak wcale nie jest. Ona tutaj odkrywa taki wielki paradoks w duszy. Z jednej strony chce bardzo mocno otworzyć się na łaskę od Pana Boga, czyli na skupienie w Nim, a z drugiej strony chce wejść w to, co jest tak naprawdę apostolskie, czyli w wir życia Kościoła i nawet społeczeństwa, oddając siebie dla innych. To jest takie bycie dla innych lepiej i bardziej, jak to powie Teresa. Te mieszkania to mieszkania także paradoksu, to z jednej strony pragnienie samotności, ale także wielkiego zaangażowania w dzieła apostolskie. Zadajmy sobie pytanie, czego uczą nas te mieszkania. Na pewno stanięcia przed Panem Bogiem w całej prawdzie, przyjmowaniu tego, co On nam daje i w zobaczeniu na to, kim naprawdę jesteśmy bez Niego. Jezus powiedział słowa i ciągle do nas mówi: prawda was wyzwoli. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. I tylko stanięcie w prawdzie sprawia to, że możemy otrzymać od Pana Boga to, co się Jemu podoba. Kiedy wpadamy w jakieś oszustwa, oszukujemy samych siebie, wtedy stawiamy barierę na działanie Pana Boga, a w szóstych mieszkaniach tego czynić nie można. Teresa kończy te mieszkania i mówi, że chodzenie w prawdzie to pokora. Posłuchajmy zatem Teresy. Gdy pewnego razu zastanawiałam się, z jakiego powodu nasz Pan jest tak wielkim miłośnikiem cnoty, pokory, nasunęło mi się, że jest tak, ponieważ Bóg jest najwyższą prawdą, a pokora jest życiem w prawdzie.
A bardzo dogłębną prawdą jest to, że niczego dobrego nie mamy z nas samych, a jedynie nędzę i bycie niczym. A ten człowiek, który tego nie rozumie, żyje w kłamstwie. Ten zaś, kto lepiej to rozumie, staje się milszym najwyższej prawdzie, ponieważ bardziej żyje w niej.
Twoją na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wzięłam. Powiedz mi proszę, o mój Boże, co chcesz, abym czyniła. Twoją na zawsze jestem, Panie, od Ciebie życie wzięłam. Powiedz mi proszę, o mój Boże, co chcesz, abym czyniła.